Elo kartofelo, witam Was w kolejnym odcinku Minecraft Survival bez samoistnej regeneracji. Powiem Wam tak, dzisiaj jestem na czarno, mam czarnego pada i w ogóle bardzo żałobnie, ponieważ w ostatnim odcinku, jeśli dobrze pamiętacie, zginął nasz piesek Zgubiś. Jeśli nie widzieliście tego odcinka, to koniecznie tam zajrzyjcie. Okej, a więc sprawa wygląda tak, że schodząc do kopalni nie nagrywało mi się. <laughs> Ale na szczęście się zorientowałam, że się nie nagrywa, więc zeszłam tutaj, po prostu wykopałam na razie tylko tunel w dół, znalazłam taką jaskinię. Nic ciekawego się nie działo jak na razie, więc spokojnie, nic nie straciliście. Po prostu zeszłam do kopalni. O, tutaj tym tunelem weszłam, znalazłam takie jaskinie. W tamtą stronę poszłam, nic nie było, w tą stronę poszłam, znalazłam złoto. Zaraz sami zresztą zobaczycie. Znalazłam kilka sztabek, bloków, znaczy się, złota, a więc sobie po prostu je wykopiemy. O, nawet nie kilka, tylko kilka, więcej niż kilka. Cudownie. Okej. Tu jest jeszcze lapis, w sumie możemy zebrać. Może przeżyjemy trochę dłużej, to sobie coś poenchantujemy, nie? A może jakieś diaksy by tu jeszcze były, jak tak wszystko tutaj jest w okolicy, bo widzę, że tu jest wszystko dosłownie. Okej, dobra, nieważne. Tyle nam styknie na razie. Chodźmy do góry. Znaczy nie całkiem do góry. Pójdziemy sobie jeszcze tutaj w prawo, zobaczymy, co tutaj jest. Bo nie ukrywam, im więcej złota, tym lepiej. O, widzę już kolejne. Tylko najpierw sobie to oświetlimy, żeby nas tutaj nic przypadkiem nie zaatakowało. Okej, nic nie zamierzało nas zaatakować. No to dobrze, bardzo dobrze. Wykopmy sobie tutaj też to złoto. No sporo złota tutaj jest. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Okej. To możemy sobie szczerze powiedziawszy chyba wyjść z kopalni. Gdzie jest to wyjście teraz? Nie, to już nie. To w tamtą stronę było. W ogóle węgiel. Trochę się węgla przyda, bo wiem, że już nie mam. Ja wiem, trochę igram z ogniem w ogóle chodząc tutaj, ale już... O, widzicie? Opłacało się. Opłacało się, bo mamy tutaj złoto. A więc było to opłacalne. Kurczę, czemu ja tak ostatnio nie trafiałam? Wtedy by mi się tyle przydało. Patrzcie, ja mam tylko jedno serduszko. Gdybym od razu mi tak się pofarciło, to...
Kurde, ta seria to by było, że jestem kozak normalnie. Jeśli uda mi się przeżyć, a na to jest wysoka szansa w aktualnym momencie, o dziwo, patrząc, że mam jedno serduszko, ale dalej jest wysoka szansa, to pójdziemy szukać nowej wioski. Pójdziemy szukać wioski, w której będę mogła zamieszkać. O nie, u góry jest noc. Boję się. Dobra, to będzie sprint.
Run.
Sprint, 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 sprint. Zostawcie mnie. Zostawcie mnie. Zostaw tego. O, jestem bezpieczna. Zdrzemnijmy się najpierw. I okej. Uff, jestem bezpieczna, chociaż było groźnie w pewnych momentach, bo już tutaj ten zombiak tam mnie gonił, powiedzmy, już się trochę czułam przerażona. Weźmy sobie to, jabłuszka, przetopmy sobie. O, widzicie, dobrze, że wzięłam węgiel, bo byśmy musieli zejść do kopalni po węgiel, ale to byłby trochę przypał. O, zombiaki nam się popaliły, prawie już wszystkie, jeszcze tam jakieś płoną. O nie, creeper. <gasps> Ej, nie. Nie, zostaw go. Nie, nie, przepraszam. Przepraszam. Nie mogę go zaatakować. Czemu ten creeper wszedł komuś do domu? Co za niewychowany. Nie no. Zostaw go. Zostaw go. Nie! Dobra, sorry, sorry, żartowałam. Żartowałam, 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 żartowałam. Zostawił mnie już? Czy on tu przyjdzie i będzie mi drzwi rozwalał? Mam nadzieję, że nie. Dobra. Tyle nam już wystarczy, żeby zrobić sobie jedno złote jabłuszko. Zrobimy sobie jedno złote jabłuszko i zabijemy tego zombiaka, który tam jest, bo on tutaj nie może nam się szwendać, bo serio kiedyś zginiemy przez niego. Mamy teraz ochronę, więc... Gdzież ty jesteś? Chodź tu. No. No i co? I co mi zrobisz? Nic mi nie zrobisz, widzisz? Jakkolwiek, ale jeszcze musimy tego creepera zaciupać. Bo creeper tutaj gdzieś się włóczył, a jak nam creeper wybuchnie, to będzie koniec. Gdzie on jest? Chyba, że już zginął. Mam nadzieję. Bo gdzieś tu się włóczył. Jak on nas zaatakuje gdzieś znienacka, to będzie po nas. A ja teraz mam tarczę, teraz jestem kozak, czuję się jak taka waleczna bestia. Mogę ze wszystkimi walczyć, bo mam tarczę. I dwa dodatkowe serduszka i w ogóle.
Dobra, to wracam do mojego domku. W moim domku przetapia się reszta złota. Stworzymy sobie kolejne złote jabłko. Zastanawiam się, czy użyć je teraz, czy dopiero później. Ale w sumie chyba bym użyła je teraz, żeby mieć więcej tego życia, bo 3 serduszka to jest bardzo mało. Może mnie cokolwiek zaatakować i ja zginę. Dobra, jak nam się przetapia nasza jeszcze troszkę. Dobra, ale już możemy sobie zrobić kolejne złote jabłko. I świetnie, i jesteśmy po prostu w domu. Ja jestem... O, tutaj sobie zjemy. Niech mi się jeszcze dalej zregeneruje. Super, mamy już pół życia, widzicie to? Z jednego serduszka zrobiło się pół życia. Szczerze, jak mi się to przetopi, to ja będę mogła sobie zrobić jeszcze jedno złote jabłko. Więc będziemy mieli full życia i możemy iść szukać wioski. To nam daje taką, powiedzmy, lekką gwarancję na to, że nie zginiemy. Przynajmniej na razie. Ale następną wyprawę wyruszę dopiero z następnego poranka, żeby mieć cały dzień na maszerowanie, bo nie wiadomo, jak daleko stąd jest wioska. Zastanawiam się, w którą stronę iść, ale tam już szłam. Tam widzę, jest ten biom taki grzybowy czy coś. Jakoś średnio mi się uśmiecha w tamtą stronę iść. Tam? Albo pójdę w tamtą stronę, bo w sumie w tamtą stronę jeszcze ani razu nie szłam. Nie wiadomo, co tam jest. Myślę, że możemy pójść w tamtą stronę, tylko poczekamy na następny poranek. Zobaczymy, przetopiło nam się to już, czy nie. Przetopiło nam się, super. Zrobimy sobie jeszcze jedno złote jabłko, które zjemy, jak już będziemy iść, bo nam się przyda serduszka. Myślę, że aż tak szybko ich nie stracę, a dodatkowe życia w ramach wyprawy się przydadzą. A teraz po prostu poczekamy. Ok, i co jeszcze w sumie muszę zrobić? Zrobić tutaj porządek, to przetopię sobie i posegreguję rzeczy, które potrzebuję stąd zabrać. Redstone'u nie potrzebuję aż tak dużo, no bądźmy szczerzy, to jest seria hardcore, bez samoistnej regeneracji. Ja tu nie będę tworzyć jakichś mechanizmów za po prostu nie wiadomo jakich, no bo ja tu bym potrzebowała mechanizm na to, jak nie zginąć. Okej, udało mi się oswoić konika, jak widzieliście na tym fragmencie, więc będzie nam o wiele łatwiej podróżować. Jest szansa, że dzięki temu przynajmniej może nie zginiemy w jakiś głupkowaty sposób, typu, nie wiem, wpadnięcie w dziurę. Tylko nie wiem, jak mi się będzie podróżowało tutaj po tym biomie, ponieważ ten biom, jak wiecie dobrze, jest lekko wodnisty. I tu jest mały problem. Ale spoko, ogarniemy to.
No idź tam, koniku. Idź, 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 idź. Gdzie ty idziesz? Tu idź. No idź. No patrz. O, widzisz? Widzisz od razu lepiej, nie? Się uparł, żeby sobie pływać w wodzie. No co to za koń. Konik wodny normalnie. Czy tam jest piasek? Czy tam jest pustynia? <gasps> Widzę wioskę. Widzicie ją razem ze mną, ja ją widzę. Wioska kolejna jest spoko. Czekajcie. Znowu muszę zaś pchać tego konia. Kto to widział, żeby pani musiała pchać konia? Idź tam. Idź. Idź. No, chodź. No, koniu! Co za koń uparty. Nie osioł, żeby być takim upartym. O nie! Widzicie to? Znowu te pillagery tu są. Ale spoko, zaraz sobie obadamy tutaj tą wioskę. No, jakie fajne rzeczy. Czy generalnie jeśli wioska pillagerów jest tak blisko, czy oni mnie są w stanie zaatakować tutaj? Czy one sobie tam siedzą? Mam nadzieję, że one sobie tam siedzą. I nie będą mnie atakowały, bo ja nie chcę. Na razie sobie obadam tą wioskę. Zostawię sobie mojego konia w jakimś dobrym miejscu. A potem pójdziemy na pustynię. Na pewno w tej wiosce nie zostanę, ze względu na bliską obecność... O, samorodki złota, bardzo dobrze. Na bliską obecność pillagerów. Na pewno nie chcę zostawać tutaj w pobliżu. Całkiem fajne rzeczy tu są. Tutaj to... Normalnie zaraz nie będę miała miejsca. Znowu. Ja bym sobie... O, ten sobie podmienimy, bo mi się już kończy. Co tutaj jest? Powolne opadanie. Zostawmy to. Bo jestem zdolna do upadków. Ja już zapomniałam, gdzie konia zostawiłam. No ale nieważne. Chyba gdzieś u góry widziałam domki. Tak, tam są domki u góry. Ja wezmę mojego konia i idę do góry. O, już myślałam, że serduszka stracę. Teraz gdzie jest mój koń? O, tu się chyba błąka. Ja była, kiedyś zgubiłam konia. Moja siostra też. Szukałyśmy go na naszej wiosce bardzo długo. Gdzieś przypadkiem kiedyś go znalazłam, jak się błąkał. Nawet niedaleko od wioski, więc nie wiem, może przybłąkał się z powrotem. No nie. Za wysoko. Jak tu mam wejść? Może naokoło gdzieś spróbuję.
Tu? Wysoko. Nie wiem, czy jest sens tam wchodzić. Męczyć się. Chyba Ups. Boję się jaskiń. <laughs> Zrobię to bez konia jednak, bo za ciężko z koniem. A! Nie tak. <gasps> Nie tak. Jeny. Jeny. Nie tak. Delikatniej, Justa. Kartofelek to normalnie ma rozmach. Żeby tylko wejść. Widzicie, to jest właśnie powód, dla którego ja nie gram na parkurach. Bo ja jestem tragicznie słaba w takim wchodzeniu gdzieś. A jak jeszcze mam perspektywę tego, że mogę zginąć przy tym i stracić cały świat w bardzo głupi sposób, to jestem jeszcze podwójnie słaba. Ja tu wchodziłam dla samorodka złota jednego. Siodła nawet nie mam gdzie zabrać. Serio, tu nic więcej nie ma. Tam już nie ma domków? Nie. Były tylko te dwa domki. Tu jest jeszcze jeden domek. Zobaczmy, co tutaj jest, bo też wygląda na jakiś większy. Dobra. To wracamy do naszego konika w takim razie. No, co tu widać w ogóle z góry? Widać coś ciekawego? Tam zobaczymy, co widać. Bo w sumie mamy pustynię, więc dobrze by było sprawdzić, co jest w okolicy. O, ale wysoko. Nie mam lęku wysokości, ale w tym momencie to ja się boję. Złapał mnie mały cykor. <gasps> Jeny. Było blisko. Co my tu mamy? Widzę. Widzicie to? Jest świątynia. Ja myślę, czy tam jest kolejna wioska? Tak, tam jest kolejna wioska. Widzicie ją? Tam są daszki tej wioski. Dobra, to ja spróbuję delikatnie zejść. Pójdziemy do tej świątyni i na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Się boję <laughs> schodzić. Ok, żyjemy. Nie wiem, czy brać konia? Nie, zostawię go na razie tutaj. A, mój koń se powędrował w ogóle. Świetnie. Panie wędrownisiu, gdzie pan? Jak on jest taki wędrowniś, to ja go tutaj... Albo dobra, ja mam się z nim męczyć, to olać. Tak, myślę, że zdążę tam jeszcze wejść. O, siema lamo. Myślę, że zdążę jeszcze wejść do tej świątyni i dojść do wioski.
Tylko jak tu się do niej dostać? Bo ona jest taka całkowicie przykopana. Może tędy? O. Zginę czy nie? Chyba nie. Jednak. Kurde. Weźmy sobie złote jabłko. Będzie bezpieczniej. Oświetlmy sobie tutaj, bo ja się boję, że mi jakiś potwór wyskoczy. Już to jest w miarę jasno. Od tego. Dobra. Wchodzimy tam. Patrzcie. Muszę, tak jak w moim odcinku z lifehacków, tylko nie mam wiaderka z wodą. Wtedy tam wchodziłam i... <gasps> Ups. Dobra. Zrobiło mi się ciepło. O, było warto. Czy słyszę zombiaka gdzieś? Czemu tu nie ma świeczek? Nie! Nie! Nie, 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 nie! To się musiało w końcu stać. Ten odcinek zmierzał takimi małymi krokami do tego momentu. Ja tak... Po prostu to było takie igranie z ogniem. Ale widzieliście, ja już miałam te złote jabłko. To była największa głupota, jaką ja w ogóle zrobiłam. Autentycznie. No ale cóż, no słowo się rzekło, tak jak mówiłam. Nie ma odradzania się w tym Minecrafcie. To jest koniec sezonu pierwszego hardcora, aczkolwiek nie wiem, czy na pewno w takim stopniu nie będę już nagrywała, bo bez samoistnej regeneracji to jest już zbyt duży hardcore. Myślę, że następna seria, jaką nagram, albo będzie zwykły hardcore, albo będzie już coś innego. Myślę nad nagraniem serii na serwerze pewnym, ale to zobaczymy. To już nie będzie na PS-ie, będzie to na komputerze, bo tam widziałam, że były komentarze w stylu, że lepiej by było, gdyby było na komputerze. Tak, będzie na komputerze, będą shaderki, będzie ładnie, więc na pewno tego się możecie spodziewać. A teraz jakkolwiek przykro mi, bo już mieliśmy fajne rzeczy i w ogóle niestety musimy pożegnać się z tym światem. Dzięki, że byliście ze mną w tej serii. Mam nadzieję, że mimo tego failowego jakże zakończenia zostawicie mi łapeczkę w górę, zostawicie mi subskrypcję.
No zdarza się, <laughs> no się zdarza, no. No i do zobaczenia w kolejnych seriach. Dalej będą odcinki co poniedziałek, więc tu się totalnie nic nie zmienia. Czasami odcinek wleci jakiś w tygodniu, a więc to wszystko. Trzymajcie się i pa pa!